Dobry wieczór, witamy po dość długiej wakacyjnej przerwie. Jako się rzekło, że mamy być po każdej sesji, to jesteśmy prawie po każdej sesji. A jako że sesja była taka luźna, to myślę, że dzisiaj audycja też będzie luźna, krótka i zwięzła. No ale tak naprawdę to zaliczyliśmy dwie sesje, przy czym o jednej chyba zostało powiedziane już wszystko i możemy sobie ją darować. Przejdźmy do tej sesji
Zwykłej.
zwykłej. O właśnie, zwykłej sesji. To co się działo na ostatniej zwykłej sesji albo co się działo na komisjach, które słyszałem, że też były takie lekko wakacyjne.
No, <laughs> generalnie sesja dotyczyła, związana była z oświatą, bo tam było parę uchwał związanych z oświatą, ze przekształceniem szkoły, z okręgami, rejonami szkół, więc to potem była uchwała dotycząca OSP, to dopłat a propos wniosku, więc tam niektóre straże pożarne dostały troszkę pieniędzy i tam poprawki budżetowe i generalnie dlatego tak cicho i spokojnie ona przeszła, poza paroma tam, no, ewentualnymi
No proszę cię.
Poza paroma wstawkami a propos OSP.
jakąś. No tak, ale tak to generalnie dlatego nie było, było cicho i spokojnie i komisje też generalnie były cicho i spokojne, bo tam przypomnij mi na twojej komisji, czy merytoryczne osoby były, czy nie były, bo właśnie wydaje mi się, że nie było osób.
No, powiem szczerze, moja komisja to taka była typowo wakacyjna. Merytorycznie, no ja tam nie umniejszam oczywiście możliwości merytoryki tej osób, które uczestniczyły w tej mojej komisji, ale no, nie było ani burmistrza, ani wiceburmistrza. Nie było też nikogo z naczelników wydziałów tych takich kluczowych dla mnie, czyli inwestycji, mienia, ewentualnie architektury. No więc przebiegła bardzo, jak to się mówi, sprawnie, szybko. No bo tak, no nie było, <laughs> tak, bez efektu, bo nie było oczywiście komu jakichkolwiek pytań zadać.
<laughs> Gładko i bez efektu.
Natomiast komisja akurat <laughs> nie trwa tak bardzo krótko, no bo zaczęliśmy taką polemikę prowadzić na ten temat, kto powinien zapraszać i kogo na takie komisje.
Był taki wniosek jednego z radnych, żebym ja indywidualnie zapraszał na takie posiedzenie komisji naczelników. No, nie mam takiego prawa, nie dysponuję tymi pracownikami. To są osoby podległe typowo burmistrzowi, więc gdy burmistrz nie może, powinien desygnować takich naczelników bądź osoby, które są władne cokolwiek merytorycznie powiedzieć na taką komisję.
Bo bez osób z urzędu ciężko cokolwiek na komisji zrobić. Tak de facto.
No oczywiście, no, my się chcemy cokolwiek dowiedzieć, zadać jakieś pytania nas nurtujące, natomiast no, wygląda na to, że sami na te pytania musimy sobie dać odpowiedź.
No ale wtedy de facto urząd ma trochę związane ręce i musi wykonywać, no powinien przynajmniej wykonywać to, co wy ustalicie, jeżeli nie chcą współpracować na tej zasadzie.
No ale to wtedy coś narzucamy na siłę, jakby wrzucamy tematy w próżnię, a powinniśmy mieć cokolwiek, jakąś wiedzę nad tematem, którym pracujemy. A po prostu szczegółów nie wiemy, bo nie ma nam kto zrelacjonować.
A co jeszcze było poza komisjami ciekawego na tej krótkiej, powakacyjnej sesji? Bo następna to już wrześniowa, to myślę, że już będzie taka ostra i poważna.
Znaczy następna sesja będzie o tyle poważniejsza, bo
Każda sesja jest poważna, ta będzie poważniejsza.
znaczy tak, ale ta będzie o tyle, wydaje mi się, trudniejsza, bo znaczy może nie wiem, czy sama sesja, w każdym razie na pewno do tego czasu, do końca września powinniśmy zgłaszać wnioski do budżetu następnego, jeżeli chodzi o przyszły rok, więc już zaczynamy w tym momencie myśleć, zaczynamy tworzyć budżet na rok 2020 i praca w tym kierunku zacznie się, więc nie tylko podczas samej sesji, ale generalnie pomiędzy sesjami i jak to wszystko zrobić, jak włożyć, na co starczy pieniędzy, na co nie starczy. Trzeba będzie się prawdopodobnie pochylić na tej sesji, na co zostały do tej pory wydane pieniądze, ile na co poszło, ile nam zostało, bo to mimo wszystko ostatni kwartał tego roku będzie i trzeba to będzie wszystko jakoś po...
Zostało coś?
No to się okaże.
<laughs> Tego nie wie nikt poza panią skarbnik.
Tak, pani skarbnik ma najlepszą wiedzę w tej materii.
No powiem szczerze, no, pieniądze się jakieś pojawiają. Przecież ostatnia zmiana budżetowa też były dodatkowe pieniądze. Przychody są zwiększone, także już my, a konto, bo budżet w niektórych punktach budżetowych został wykonany i trzeba było już a konto przychodować tam jakieś dodatkowe dochody.
Czyli
Więc pojawiają się, z tym, że no, Na razie wydawane są takie typowo na cele takie bieżące, które no na przejedzenie, bo zaczyna brakować też i naczelnikom wydziałów na takie bieżące, najbardziej pilne potrzeby, więc
Padła. Na przejedzenie. Ja mówię, że padła moja idea, bo ja zawsze mówiłem, że budżet gminy to jest taki jak budżet domowy, ale w budżecie domowym to nie ma nigdy jakichś dodatkowych pieniędzy, <laughs> tylko są zawsze stałe.
A tutaj akurat okazuje się, że w ciągu całego roku co miesiąc generalnie rozliczenie jest takie, że dodatkowe pojawiają się, na szczęście, i to patrząc to chyba na plus i nie wiem, czy w naszym myślenickim budżecie w każdym bądź razie dodatkowe pieniądze z rozliczeń podatków różnych, jest to tak, że na plus, nie na minus, czyli to jest, dzięki temu można pewne wydatki zaplanować, więc to jest, wydaje mi się, pozytywny objaw tego budżetu, czyli nie jest z nami tak źle, bym powiedziała, bo mówię, co miesiąc jest na plus, a nie na minus, więc możemy pewne rzeczy wydatkować.
No tylko chyba właśnie to, co tutaj Wojtek podkreślił, że troszeczkę pieniądze idą nie w kwestii inwestycji, a raczej w kwestii bieżących wydatków.
To się zgadza. Tak, generalnie cały czas te wszystkie wnioski budżetowe, te wszystkie poprawki, korekty budżetu, które są nam przedkładane, dotyczą generalnie, bym powiedziała, bieżących rzeczy, tam kwestia Wydziału Inwestycji czy Wydziału Mienia, chociaż tym razem było, ale to, bo jest dofinansowanie na remont Mokisu było, więc tutaj dotacja, więc wkład gminy, jeżeli chodzi o, więc to powiedzmy, że inwestycja, ale nie pojawiają się jakieś takie większe, nie wiem, kwestia dróg, więc no, takich większych inwestycji generalnie nie ma.
znaczy się tak. Właśnie w tych poprawkach często pojawia się taki temat, który jakby dofinansowania wkładu własnego gminy celem pozyskania dodatkowych środków zewnętrznych. Mi to bardzo odpowiada, bo to gdy jest szansa pozyskać jakieś środki zewnętrzne, inwestując czasem połowę albo jeszcze mniej swoich, no to przecież aż się prosi, żeby z tego skorzystać.
Jasne.
Natomiast no, trzeba też pomyśleć o takich inwestycjach dla ludzi, bo ludzie oczekują naprawdę, szczególnie na wsiach oczywiście oczekują, żeby coś w końcu dla tych ludzi zrobić.
No to szansa, bo budżet nowy.
A tutaj no, na razie, no, ja powiem szczerze, no, nie widzę tego za bardzo, takich inwestycji.
Wiem, że na sesji również było, ale to chyba są kwestie takie techniczne, dostosowywanie szkół, nie? Bo to chyba chodziło tylko i wyłącznie o przeróbkę samych podstawówek z 6 na 8-klasowych, tak?
Tak, i tam już jeżeli chodzi o szkołę na osiedlu, to tam kwestia była dopisania, bo tam był wytknięty jako błąd dopisanie, że to jest, że posiada klasy sportowe, bo to było nieuwzględnione w poprzedniej uchwale, więc niektóre rzeczy to były czysto kosmetyczne.
Mm.
No i w związku z tym, że powstała, reaktywowana była szkoła jedynka, to trzeba było dostosować rejony szkół w związku z tym. I dlatego tyle było takich uchwał związanych z oświatą.
Więc to...
O, w końcu początek roku szkolnego.
No szczególnie na ostatniej sesji dużo właśnie mieliśmy tych tematów właśnie tych szkolnych, dostosowanie szkół, harmonogram tych szkół, gdzie no, do jedynki, które ulice przynależą do jedynki, które do dwójki.
Tak.
No takie tematy się, no tak.
No generalnie wiązało się to ze szkołami w mieście.
No i chyba dość dużo zmieniło się, ale to już nie kwestia sesji ani radnych. W tym wypadku chyba szkoda trochę, że nie radnych, ale pozmieniało się chyba troszeczkę w obsadzie osób zarządzających tych szkół, bo chyba sporo nowych nazwisk
Tak, no, znaczy to jeszcze można chyba na stronie, mi się wydaje, gminy pan burmistrz opublikował. Mamy nowych dyrektorów, no niestety przy zerowym udziale przedstawicieli Rady Miejskiej, bo generalnie pan burmistrz wyznaczał osoby do konkursu, przedstawiciele to byli urzędu, więc Rada Miejska, do komisji konkursowej, tak, do komisji konkursowej, więc generalnie tutaj Rada Miejska nie miała jakby tu nic jakby do powiedzenia, więc to...
do komisji konkursowej. Ale chyba w składzie był jakiś radny.
Znaczy był radny, tak, w skład komisji, ale generalnie to wyznaczony przez pana burmistrza, więc to był przedstawiciel urzędu, wydaje mi się, a nie, bo do tej pory zwyczaj był taki, jak koledzy mi to tłumaczyli, bo przecież nie mam doświadczenia, jak to wyglądało dawniej, że zawsze do komisji konkursowych była wybierana osoba, Komisja Edukacji wybierała spośród siebie jakąś tam, głosowała, zgłaszał się chętny i była głosowanie, wybierano przedstawiciela Rady Miejskiej do komisji konkursowej. W tym momencie, no takie konkursy bodajże były chyba dwa się w ten sposób odbyły, do przedszkoli się, przepraszam, się odbyły do przedszkoli, ale jeżeli chodzi o dyrektorów szkół, no to nie mieliśmy możliwości ze swojego grona wybrania żadnego kandydata, więc wpływu na to nie mieliśmy jakby w żaden sposób.
Jak to się ładnie mówi, po efektach ich poznacie.
No, zmiany duże są, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No wracając z tego, tak, z tego, co właśnie ostatnio było, nawet taka informacja była w prasie na Miasto Info, no, że właśnie nowi dyrektorzy, którzy zostali powołani w szkołach, wydaje mi się, że większość szkół, gdzie te nowe konkursy teraz się odbywały, jest nowa obsada dyrektorska.
A nuż na dobre. Dobra zmiana.
To znaczy jest tak, że nie wszędzie, nie każdą obsadę, nie każde stanowisko dyrektorskie odbył się konkurs. Odbyły się, znaczy, bo nie do końca, bo konkurs odbył się i był nierozstrzygnięty, konkursy się odbyły, były rozstrzygnięte, czyli niektóre obsady dyrektorskie zostały, stanowiska zostały obsadzone w wyniku konkursu, ale bodajże dwa stanowiska, dwie szkoły otrzymały dyrektorów, znaczy nie, trzy szkoły otrzymały dyrektorów poprzez mianowanie, gdzie w dwóch szkołach nie odbył się powierzenie.
Konkursy się odbyły, ale były nierozstrzygnięte. To się nazywa powierzenie.
No, znaczy chodzi o to, że nie w wyniku konkursu, o to mi chodzi, że nie w wyniku konkursu te osoby otrzymały stanowiska, gdzie w dwóch po prostu nie można było, konkurs nie mógł się dokonać, dlatego że tam albo nie było chętnych, nikt nie złożył dokumentów, albo ktoś nie Nie, jakieś tam względy formalne, w sensie nie, konkurs się nie mógł odbyć.
Albo był remis.
Znaczy w jednej szkole na pewno był remis, w jednej szkole jest osobna, jak to mówi, powiedziałeś, desygnowana, tak?
No. Nie, powierzenie.
Nie.
Powierzenie.
Powierzenie.
Powierzenie obowiązków, ale chyba na 10 miesięcy jest w jednej szkole.
Tak się to podobno fachowo nazywa.
Nie.
Tak mi się wydaje.
Jeżeli rozmawiamy o dwójce, to jest na 5 lat.
Na dwójce 5 lat, ale w jednej szkole chyba jest krótszy okres,
Lat.
Bardzo możliwe. Nie prześledziłem wszystkich,
chyba rok.
No, szczegółów.
prześledziłem tylko te, które do nas docierały.
No. Myślę, że no, nie mamy na to wpływu, tak jak my już mówili.
Tak, organem rządzącym, znaczy organem prowadzącym jest pan burmistrz i pan burmistrz ma, to jest jego prawo i ma możliwości no, wyboru i dokonał takich wyborów, jakich dokonał.
Tak.
No szkoda, że w jednym przypadku, z tego co ja mam wiedzę, to niestety nie oparł się na opinii ani związków zawodowych, ani Rady Pedagogicznej, ani grona pedagogicznego, ani Rady Rodziców, ani grona pedagogicznego. Niestety nie wziął sobie do serca zdania tych osób, więc no, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Ale może efekty będą cudowne.
Znaczy nie, mam nadzieję, że praca w tej szkole się dobrze jednak poukłada, że wszystko się poukłada dobrze, dzieci będą zadowolone, że nauka pójdzie pełną parą i wszystko się skończy, że tak powiem, dobrze. Pani dyrektor się sprawdzi i no, nie będzie żadnych niepowodzeń, niedomówień i że dzieci po prostu będą się naprawdę w zdrowej, spokojnej atmosferze mogły uczyć i wszyscy będą zadowoleni. Mam taką nadzieję.
No oczywiście, no trzeba oczywiście patrzeć tak optymistycznie.
Trzeba być optymistą, no i zakładać pozytywny scenariusz, a nie zły scenariusz. Dlaczego?
Tak.
To jak z tymi dodatkowymi środkami, że zawsze coś wpadnie. Dobrze, czyli co, moi drodzy, przed wami teraz ciężki okres, bo idzie budżet.
Tak, tak. No i trzeba się do tego budżetu przygotować. Wydaje mi się już tak.
Czy możemy już straszyć pana burmistrza, że zostanie zasypany wnioskami?
No trzeba coś wnioskować, no bo już wiemy, na czym stoimy.
No nie, dlaczego nie?
Znaczy się, no jeszcześmy tego roku nie dopnęli. Jeszcze myślę, że się dużo tematów pojawi już takich inwestycyjnych, które zostaną jeszcze zrealizowane. Ale już trzeba perspektywicznie patrzeć na przyszły rok. Nie tylko na przyszły, ale na przyszłość, jak to się mówi, bo pewne zadania będą jakby przyszłościowe, nie tylko na przyszły rok. Wiemy, że źle nie jest aż tak bardzo, jak to myśleliśmy na początku tego roku.
Więc po prostu trzeba już realnie na ten budżet, tak, na ten budżet i konsekwentnie na ten budżet popatrzeć.
I konsekwentnie.
Znaczy generalnie jesteśmy realistami i nikt tutaj nie ma zamiaru rzucać zadań nierealnych do wykonania, więc to nie o to chodzi, żeby nagle, nie wiem, budować jakieś rzeczy czy wymyślać inwestycje, które są nierealne do spełnienia, tylko stąpamy twardo po ziemi i raczej nie mamy.
Znaczy, ja się boję, że będzie znów jeden temat przewodni, czyli będzie to rewitalizacja rynku i znów na nic nie będzie pieniędzy.
Rewitalizacja rewitalizacją, to na to są pewne pieniądze, tam trzeba pewnie będzie pewne rzeczy dopłacić, ale z drugiej strony no, nie, budżet nie składa się tylko z tych pieniędzy, które są na rewitalizację, są dodatkowe inne pieniądze. Nie mamy aż tak małego budżetu, który pokrywały w 100% tylko projekt rewitalizacji, więc spokojnie, środki pewne są, nawet optymistycznie przecież na ostatnim było, jak zadałam pytanie, dlaczego, skąd nagle w tym korekcie budżetu było, że mamy wpływy z pewnych podatków, jednych, drugich czy trzecich.
Tak, tak.
No i pani, dla mnie to była bardzo pozytywna informacja, bardzo fajne wytłumaczenie, że okazało się, że już osiągnęliśmy pewne założone progi, czyli już było wykonanie tych wpływów, już jest i stąd można, czyli będą dodatkowe. Mamy więcej teren, więcej mieszkańców, może lepiej kwestia więcej terenów budowlanych, więcej osób się buduje, więc z podatków tutaj od nieruchomości mamy więcej z podatków, ludzie
Bogaci się społeczeństwo,
Tak, wydaje mi się, że z PIT-u też, tak.
dokładnie, więcej osób pracuje, więc no tylko się cieszyć z tego powodu.
tylko że społeczeństwo się bogaci, a tutaj podatek będzie obniżony, więc za 2 lata budżet gminy troszeczkę ucierpi.
No za 2 lata, no na szczęście nie jeszcze przyszły rok, więc no trzeba będzie...
Ale to nie rozpędzajcie się z inwestycjami.
Dlatego mówię, stąpamy twardo po ziemi, nie bujamy w obłokach i będziemy się starać być rozsądni, ale nie możemy niestety tylko patrzeć na fundusz promocyjny, na dział promocji, tylko niestety jeszcze poza promocją są inne działy, które trzeba dofinansować i tam trzeba ciężar wydatków przenieść według mnie, nie tak jak w tym roku.
Nie, no myślę. No, wydaje mi się, że jedyny chyba punkt budżetu, który został w 100% wykonany, to jest właśnie na promocji. Powinny, skoro nakłady zostały poniesione, efekty muszą przyjść. Myślę, że te następne lata to tylko będą te efekty pozytywne. Ale my już mamy jeden rok jakby za sobą, czyli wszyscy, łącznie z panem burmistrzem, już się zapoznali z sytuacją finansową, w ogóle z sytuacją gminy.
Z sytuacją finansową.
Więc już można na te przyszłe 4 lata coś zacząć planować. Pewne inwestycje będą roczne, pewne inwestycje będą rozłożone może na te 4 lata albo i późniejsze, ale już je trzeba jakby w planach mieć. I już my też musimy patrzeć, że pewne inwestycje będą, musimy wrzucić przykładowo na przyszły rok, pewne za 2 czy 3 i 4 lata. No trzeba to tak sukcesywnie, oczywiście nie rzucać wszystko naraz, tylko realistami musimy być również. Rzucimy coś, znaczy będziemy, nie, może to źle określiłem, będziemy chcieli coś zrobić w przyszłym roku, za 2 lata, za 3, żeby to tak sukcesywnie, ale żeby coś było widać, że coś się dla tych mieszkańców robi, coś się dla nich zmienia.
No to cóż, nie zostaje nam nic innego, jak umówić się po kolejnej sesji we wrześniu. Kiedy sesja? Wiecie już, czy jeszcze nie?
Nie, harmonogram jest ustalony, tylko nie pamiętam dokładnie daty, który to jest, bo to jest...
Końcówka września.
Tak, bo to jest ostatni poniedziałek miesiąca.
Na razie tak, ostatni jest 31.
No, czyli umawiamy się tutaj albo sama końcóweczka września, albo początek października, no i zobaczymy, jak zaczniecie kroić tort budżetowy i co z niego ciekawego wyjdzie.
Znaczy nie, to na razie będą wnioski, więc to jeszcze nie, to
No, to będziemy go na razie...
Na razie będziecie smażyć ten tort, piec, przepraszam.
na razie jeszcze nie będzie...
<laughs> Na razie to będziemy <laughs> produkty zbierać.
Zarabiać ciasto chyba, produkty zbierać, na razie produkty zbierać, tak.
Tak.
Jakby zaczynamy od kuchni, że tak powiem.
Tak, tak.
Dobra, a potem będziemy konsumować ten tort i dopiero zobaczymy efekt. No nic. Tak po wakacyjnej przerwie króciutko, żeby zrelacjonować, co działo się na ostatniej sesji, nazwijmy ją zwykłej. Również mieliśmy sesję niezwykłą, ale do tej sesji nie będziemy nawet nawiązywać. Odbyła się, opisana wszędzie, gdzie mogła być. No to cóż, do zobaczenia za kolejny miesiąc.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również.